Cześć.
Jak zrodził się pomysł udziału w programie MasterChef Nastolatki?
Myślę, że to było dość takie spontaniczne. Zobaczyłam reklamę, że są castingi, to stwierdziłam, czemu nie, warto spróbować, zrobić coś nowego w życiu. I to był taki naprawdę bardzo spontaniczny pomysł, żeby po prostu czegoś nowego spróbować.
Co najbardziej zaskoczyło Was podczas udziału w programie?
Myślę, że mnie zaskoczyło najbardziej, jak ogromne relacje można i więzi zbudować z ludźmi, których się tam poznało. Po prostu poznałam tam naprawdę super osoby i nie spodziewałam się, że tak się z nimi zaprzyjaźnię.
Z jakiego przygotowanego w programie dania jesteście najbardziej dumni?
Myślę, że ja z Mariuszem możemy być bardzo dumni z naszego bajgla i bagietki, bo w końcu wygraliśmy nasz pierwszy balkon i wyszło nam naprawdę super i jestem bardzo zadowolona z naszej współpracy.
Czy macie jakieś następne marzenie związane ze światem kulinarnym?
Ja bardziej to gotowanie traktuję jako taką pasję, coś, co mogę zrobić właśnie poza wszystkimi obowiązkami. Może takim jedynym mini marzeniem, które nie wiem, czy się spełni, ale jest otworzenie takiej swojej własnej małej kawiarni. Wiadomo, że to jest trudne, ale tak, to takie już poboczne małe marzenie, może kiedyś wyjdzie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Cześć.
Jak zrodził się pomysł udziału w programie MasterChef Nastolatki?
Pomysł zrodził się tak, że zobaczyłem reklamę w telewizji. Wyszło to mega spontanicznie. Był to ostatni dzień zgłoszeń. Wysłałem zgłoszenie i kolejnego dnia otrzymałem już telefon, że mam casting i mam przygotować moje popisowe danie, więc myślę, że szło to mega szybko i było mega mocne.
Co najbardziej zaskoczyło Was podczas udziału w programie?
Mnie podczas udziału w programie najbardziej zaskoczyło to, ile ludzi czuwa nad tym, żeby to wszystko było tak zrobione, jak jest. Jak widzimy w telewizji te idealne kadry. Nad tym czuwa masa ludzi, która po prostu od rana do wieczora stara się zrobić to jak najlepiej, żeby po prostu wszystko było idealnie.
Z jakiego przygotowanego w programie dania jesteście najbardziej dumni?
Myślę, że odpowiem tak jak Marta, że będzie to nasz bajgiel bagietka i oczywiście rolka, którą nagraliśmy. Był to nasz pierwszy wspólny balkon tej edycji i myślę, że jest to mega wyróżnienie, bo no naprawdę były mega emocje, mega wyróżnienie przez taką osobę jak Rozkoszny, która po prostu się tym zajmuje na co dzień. Byłem w mega szoku.
Czy macie jakieś następne marzenie związane ze światem kulinarnym?
Myślę, że ze światem kulinarnym cały czas będę powiązany, ale zostawię to sobie jako pasję i myślę, że na tym się zakończy.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak zrodziła się u Pana pasja z pracy z psami?
Generalnie jeśli chodzi o psy, to tak, no, że mógłbym, że kochałem je od dzieciństwa. Kiedy zdarzyła się możliwość pracy w policji bardzo, bardzo dawno temu i możliwość pracy z psem służbowym, no niezwłocznie ją wykorzystałem. No i tak trwa to po dzień dziś.
Czy jest jakaś szczególna akcja, interwencja, w której pies odegrał kluczową rolę?
Każde użycie psa służbowego to jest coś szczególnego. Tych interwencji, użyć były naprawdę tysiące. Czy któraś sytuacja wywarła jakieś największe piętno i zapisała się na karcie pamięci w mojej głowie? Myślę, że największym sukcesem zawsze było, kiedy odnajdywaliśmy w duecie osoby zaginione, które jeszcze żyły i tak naprawdę to było uwieńczenie tego, co ukoronowanie nawet tego, co robimy na co dzień w pracy zawodowej.
Co stanowi największe wyzwanie w Pana pracy?
Chyba pogodzenie życia zawodowego i prywatnego, bo praca z psami pochłania bardzo dużo czasu, żeby to był naprawdę wysoki poziom tego wszystkiego, no trzeba się mocno poświęcić, poświęcić swój prywatny czas. I to chyba takie największe jakieś wyzwanie na dzień dzisiejszy, mimo tego, że jestem na emeryturze już od 3 lat.
Czy realizacja Pana pasji była niebezpieczna?
Powiem szczerze, że za każdym razem jest niebezpieczna i to wynika z charakteru, gdyż uwielbiam wysoki poziom adrenaliny i każdy trening dla mnie musi być zupełnie inny. Nie lubię schematów, a lubię odkrywać wszystko po raz pierwszy na nowo, stwarzać naprawdę ciężkie warunki symulacyjne do pracy z psami i tak naprawdę każdy trening jest inny, no i dość często ryzykowny.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co zadecydowało o tym, że został Pan leśniczym?
Na co dzień pochodzę z małej miejscowości, którą otaczają lasy. Mój kontakt z przyrodą był zawsze bardzo bliski. Decyzja była podjęta zupełnie przez przypadek, natomiast jeśli się rozchodzi o sam wybór, padł ze względu na to, że miałem znajomego leśniczego, w którym zawsze widziałem taki wzór do naśladowania.
Jaka pora roku stanowi w pracy leśniczego największe wyzwanie?
Wszystkie pory roku są bardzo ciekawe. I lato, jesień, zima czy wiosna, natomiast każda pora roku bardzo się różni. Ja natomiast najbardziej lubię jesień, ponieważ możemy obserwować zmiany, jakie zachodzą w przyrodzie, w liściach drzew. Zaczyna się też ciekawy okres godowy u jeleni zwany rykowistkiem i można też wtedy nazbierać dużo grzybów.
Co daje człowiekowi Dobra. Co daje człowiekowi obcowanie z naturą?
W dzisiejszych czasach, kiedy otacza nas internet, media społecznościowe, jest nam to bardzo potrzebne, aby się wyciszyć i zrelaksować. Myślę, że każdy z nas ma w sobie taką część przyrody, o której czasami nawet nie wie. I warto ją pogłębiać, ponieważ w lesie zaznajemy takiego duchowego ukojenia.
Za co lubi pan swoją pracę?
Za wszystko, za to, że się zmieniają pory roku, za to, że mogę zobaczyć wiele rzeczy, czego na co dzień inni ludzie nie mają możliwości zobaczyć i za to, że daje mi pełną satysfakcję.
Czy jest jakieś zwierzę leśne, które ma szczególne miejsce u pana w sercu?
Tych zwierząt jest wiele. Ja szczególnie lubię ptaki, ponieważ są tajemnicze, jak na przykład sowy. Mamy też teraz u siebie w lesie gniazdującego bociana czarnego, który też bardzo prowadzi skryty i cichy tryb życia, ale ogólnie nie mam jakiegoś faworyta. Wszystkie zwierzęta są interesujące i ciekawe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak zrodziła się u Pani pasja do języka francuskiego?
Trochę przez przypadek, bo w szkole, kiedy przychodziło do wyboru szkoły po podstawówce, miałam do wyboru uczyć się niemieckiego albo francuskiego. I ponieważ wtedy nie chciałam uczyć się niemieckiego, padło na francuski. I tak już zostało.
Jak dużo czasu zajęło Pani napisanie książki i co było w tym procesie najprzyjemniejsze?
Najprzyjemniejsze było wymyślanie, jak sprawić, żeby człowiek z tego pozornie obcego języka, jakim jest francuski, jakim może się wydawać francuski, sobie go oswoił. I szukałam takich skojarzeń, takich chwytów i patentów, na przykład słów, które brzmią jak nasze polskie słowa, żeby je łatwo zapamiętać. I szukanie tego wszystkiego, co może uczniom pomóc w mówieniu. I od pierwszej kropki, którą postawiłam w komputerze, do momentu, kiedy książka trafiła wydrukowana do czytelników, minęło 9 miesięcy. <laughs>
Co stanowiło dla Pani największe wyzwanie, jeśli chodzi o funkcjonowanie w mediach społecznościowych?
Myślę, że wyzwaniem dzisiaj w mediach społecznościowych jest to, żeby te treści, które tworzę, były ciekawe, były radosne, chociaż oczywiście rzadko, znaczy bywa tak, że ciężko jest z siebie tę radość wykrzesać, bo jest tak zwane życie, ale mimo wszystko chcę, żeby ludzie, którzy oglądają mnie w internecie i moje treści, mieli takie poczucie, że język francuski jest językiem, którego da się nauczyć i można to zrobić z przyjemnością.
Co ja najbardziej Pani lubi w tym, czym zajmuje się Pani na co dzień?
Myślę, że największą zawodową satysfakcję sprawia mi to, kiedy ktoś zaczyna mówić po francusku, nie myśląc o tym, jaki on jest trudny, zaczyna się w tym języku dogadywać. Moi uczniowie w dużej mierze mieszkają poza Polską, właśnie we Francji czy we francuskojęzycznej Szwajcarii. I kiedy oni mówią mi, że dzięki temu, czego się razem nauczyliśmy, albo dzięki moim treściom, filmom, czy książce, czy kursowi, są w stanie załatwić swoje bieżące, codzienne sprawy, porozmawiać z panią z przedszkola, załatwić coś na poczcie francuskiej, to wtedy są takie momenty, które sprawiają, że bardzo się cieszę, że robię to, co robię.
Okej, dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Opowiedzcie nam o projekcie, który stworzyliście w ostatnim czasie.
No, ja z Bartkiem Kajem oraz Bartkiem Gierdachem stworzyliśmy projekt, który się nazywa iTrash. To ogólnie, najprostsze rzecz ujmując, to jest śmietnik, który sam posortuje nam śmieci. Ponieważ każdy zobaczył ten problem, że jest przed śmietnikiem i na gdzie trzeba było wrzucić tą butelkę, do żółtego czy do niebieskiego. No ale mamy technologię, więc zrobi to sam.
Jak dużo czasu zajęło wam ukończenie projektu?
Akurat nam zajęło 2 miesiące bodajże, około 2 miesięcy.
Jakie są wasze największe sukcesy?
No, największym sukcesem jest to, że ten projekt wygrał ogólnopolską okręgową Olimpiadę Innowacji Technicznych. Zajął pierwsze miejsce w kategorii ochrona środowiska.
Czy waszym zdaniem pasja jest ważna w życiu?
No mówiąc szczerze, pasja jest rzeczą, która akurat mnie wielce definiuje. Więc osoba bez pasji tak naprawdę nie ma czegoś w tej swojej duszy, co ją prowadzi do celu. A cele są ważne w życiu. Jeżeli osoba po prostu przychodzi, jest jednego dnia i tylko patrzy przeżyć ten dzień, to nie jest w stanie pomyśleć, dojść do jakiegoś celu, bo celów nie ma. A tak naprawdę wszystkie rzeczy, które my robimy, robimy, żeby dążyć do jakiegoś celu, żeby polepszyć swój stan życia, żeby wygrać coś na jakiś wyścig czy coś takiego. Więc pasje pozwalają nam znaleźć ten cel.
Okej, dziękuję.
Dziękuję.
Cześć.
Opowiedzcie nam o projekcie, który stworzyliście w ostatnim czasie.
A więc zrobiliśmy edukacyjną elektrownię wodorową. Jest to jakby makieta, która ma przedstawić proces magazynowania, produkcji oraz wykorzystywania wodoru. Ogólnie ma bardziej charakter edukacyjny niż jakby jak coś robi. Jakby jest tam, no w skrócie to po prostu tyle. No. Jakby ma prezentację, która też dużo mówi o wodorze i o jakby jego jakby ciekawostki, takie wartościowe dane.
Jak dużo czasu zajęło Wam ukończenie projektu?
A więc projekt zaczęliśmy robić teoretycznie od połowy listopada zeszłego roku, ale no tak w sumie od dostania części, no bo trzeba było oczywiście się dowiedzieć, jak jakby zgłębić tą wiedzę, pozyskać ją i no po dostaniu części 2 tygodnie, bo mieliśmy konkurs, na który musieliśmy pójść, więc no pracowaliśmy tak po 13 godzin dziennie i w 2 tygodnie się uwinęliśmy.
Jakie są Wasze największe sukcesy?
O, no to no dobra, to zacznę może od początku, czyli pierwsze miejsce w naszej kategorii w Technograntach. A dalej, no dostaliśmy się do, a bo największe to, no to dostaliśmy się do Olimpiady Innowacji Technicznej, do finału. Drugie miejsce to w Warszawie. Drugie miejsce w konkursie Młodego Innowatora też w Warszawie. I co tam jeszcze było? No w sumie to te największe są.
Czy waszym zdaniem pasja jest ważna w życiu?
Jest ważna i ważne jest robić to, co się lubi, ale no nie wiem, ja na przykład lubię mieć poczucie sprawczości, że coś robię. Uważam, że nie ma sensu marnować dni, jakby tak robiąc bezsensowne rzeczy. A czy jest ważna? No wydaje mi się, że jest bardzo ważna, bo jeśli ktoś robi to, co lubi, to nie przepracuje ani jednego dnia, więc takie mądre słowa kogoś mądrzejszego ode mnie. Więc no jest ważna. No jest.
Okej, dziękuję.
Dzięki.
Cześć.
Cześć.
Opowiedzcie nam o projekcie, który stworzyliście w ostatnim czasie.
A więc w grupie trzyosobowej stworzyliśmy projekt Edukacyjne Stanowisko Skara, którym głównym celem są placówki szkolne oraz ludzie, którzy są zainteresowani tego typu robotami.
Jak dużo czasu zajęło Wam ukończenie projektu?
Projekt, sam pomysł wpadł jeszcze rok temu, ale zaczęliśmy go razem z kolegami opracowywać tak gdzieś mniej więcej w połowie stycznia i po dłuższym czasie jakby zadeklarowaliśmy się, że chcemy wziąć udział w grantach. Dostaliśmy z grantów jakby pieniądze i wtedy właśnie ofundowaliśmy sobie dany sprzęt i zaczęliśmy działać.
Jakie są Wasze największe sukcesy?
Największymi sukcesami jest na pewno wyróżnienie w Technograntach oraz 5 wyróżnień w Elektroniku Roku u nas w szkole.
Czy Waszym zdaniem pasja jest ważna w życiu?
Tak, moim zdaniem pasja jest ważna w życiu, ponieważ to rozwija jakby samorozwój człowieka oraz jakby daje taką chęć do życia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.